Drodzy mieszkańcy gminy Trzebiatów, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia, jako gospodarz gminy chciałbym Państwu złożyć życzenia. Niech zbliżające się święta, pomimo tak trudnego czasu, będą rodzinne, pełne radości i domowego ciepła. A w nadchodzącym nowym roku życzę wszystkim dużo sukcesów w pracy zawodowej, w życiu osobistym oraz dużo energii na następny rok. Dziękuję.
Mieszkańcom i turystom odwiedzającym nasze piękne Mrzeżyno życzymy spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia.
Oraz szczęśliwego Nowego Roku, oby okazał się lepszy od tego, co właśnie mija. Życzą Wam właściciele restauracji Bosman oraz pokoi Balticus. Wesołych świąt!
Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzymy dużo radości, miłości, a przede wszystkim zdrowia, a nadchodzący nowy rok niech przyniesie dużo wiary i nadziei na lepsze jutro. Z turystycznym pozdrowieniem koło PTTK Baszta Kaszana w Trzebiatowie.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia
życzymy Wam zdrowia, zdrowia, zdrowia!
Drodzy Państwo, jako załoga Visit Mrzeżyno chcielibyśmy życzyć Wam świąt rodzinnych, spokojnych i chyba co najważniejsze, zdrowych. A w roku 2021 jak najwięcej wizyt w Mrzeżyno.